Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Orędzie Boga Ojca do wszystkich narodów ziemi, przekazane w 1988 roku osobie, która chce pozostać w ukryciu. Zwracam się do was z ostatnim wezwaniem, abyście się zmiłowali sami nad sobą. Co robicie z braćmi waszymi? Skamieniały wasze serca, ogłuchły sumienia. Nie chcecie słuchać głosu mego. Nie przemawia do was moja dobroć, wielkoduszność i miłosierdzie. Lekceważycie wszelkie ostrzeżenia, które wam daję, wyśmiewacie dary mojej troski. Przebraliście się w szaty nauki mego syna, aby ją sprofanować i zohydzić w oczach świata. Jakże często służy ona za maskę waszym przewrotnym celom. Ofiara syna mojego nie tylko jest bezowocna dla dusz waszych, ale codziennie i bezustannie wyszydzana zostaje poprzez wasze praktyki, bezlitosne uczynki wobec braci waszych. Staliście się chętnymi i pojętnymi uczniami nieprzyjaciela prawdy, ojca kłamstwa, pychy i nieprawości. Zwiedzeni przez niego pędzicie ku przepaści, w którą on planuje strącić całą ludzkość. Wszystkie moje niewinne, dziecięce i bezradne stworzenia, waszych młodszych i słabszych braci traktujecie jak należną zdobycz, którą macie prawo ograbić lub zniszczyć. Nie moje to prawo. Książę tego świata dał wam bezrozumnym, którzy nie wiecie, że sami stajecie się jego zdobyczą na wieczność. Waszymi rękami on na was poluje. Ślepi, głusi i ciemni idziecie na rzeź, jak dobrze utuczone zwierzęta, sądząc, że wejdziecie w bramy raju. Życie całych narodów stało się wam zabawką, a sami jesteście kukłami w rękach nieprzyjaciela. Patrzycie na miraż materialnego szczęścia, które on rozpostarł jako przynętę nad przepaścią. Stoicie na jej krawędzi. Już niewiele czasu wam pozostało na żal i pokutę. Krzywd nie zdołacie nigdy naprawić, ale skrzywdzonym przez was ja szczęście moje gotuję, ja, Ojciec dobry, Pan pokoju i radości. Wy, moi synowie marnotrawni, drżyjcie i myślcie o sobie.
Do was mówię, narody syte, bogate i pewne trwałości stanu posiadania swego, do was, państwa przemocy i gwałtu, od lat łamiące przykazania moje, do was, ludzie, którzyście znali moją naukę, a odrzuciliście ją, wyśmialiście lub przeciw niej występujecie pewni swej siły. Butni, oparliście się na waszych wynalazkach zbrodniczych, grożąc sobie wzajemnie, niebezpieczni braciom waszym i światu. Wierzycie tylko w pieniądz wasz i broń waszą. A więc zobaczycie, czym jest strach i groza śmierci, którą dotąd mieliście tylko dla innych. Nieprzyjaciel, wasz pan, przygotował wam już arenę. Wypuści was jak dzikie zwierzęta, szczute jedne przeciw drugim, bo staliście się z własnej woli jego trzodą, pełną kłów i drapieżnych pazurów. Kraje wasze staną się areną śmierci, a wy, igraszką nieprzyjaciela. Wygnaliście mnie z sumień waszych, z serc waszych, z praw waszych. I oto stoicie sami, przyobleczeni w pychę, wobec nieprzyjaciela ludzkości po tysiąckroć od was sprytniejszego i silniejszego. Dałem wam wolność, i sprawiedliwe jest, abyście doszli aż do końca drogi, którą wybraliście dobrowolnie i zbiorowo, i którą chwalicie sobie. Teraz ujrzycie jej kres. Nie przyjdę wcześniej, aż zawołacie jak syn marnotrawny, zgrzeszyłem Ojcze, aż uczcicie syna mego na ołtarzach jego, i w jego krwi przelanej za was nie poszukacie ratunku. Każdy, kto zwróci się ku mnie, żałując i o ratunek prosząc w imię miłosierdzia mego, wysłuchany będzie. Wielu niewinnych zginie z winy rządów swoich, ale ich dusze ja ochronię i u mnie znajdą schronienie i radość. Dla wierzących we mnie będę tarczą i podtrzymaniem w słabości. Dam im siłę i męstwo. Wraz z nimi nieść będę wokół pomoc i otuchę. Bo ja jestem Ojcem pełnym przebaczenia i miłości. Nie chcę waszej zguby, a nawrócenia. Powróćcie w moje ramiona, a ja was obronię. Kocham was wszystkie. Dzieci moich nie dzielę na dobre i złe. O chore się troszczę, upadające podnoszę, osłabione posilam, a zbłąkanych szukam, aby przyłączyć je do mojej szczęśliwej rzeszy. Odtrącony i oddalony, ja, Król Wszechświata, Pan i Bóg wasz, przychodzę znowu na każde wezwanie miłości, bowiem beze mnie zginiecie. Tacy słabi, bezbronni i bezradni jesteście.
Wasza słabość mnie wzrusza, a dziecięcość przyzywa moją ojcowską miłość. Lecz pełną wolność dałem wam i nie naruszę jej, ani nie odbiorę. Dlatego pozwalam wam zawsze na wybór wolny, ufając, że poznacie Ojca i Jego dom, zapragniecie powrócić całą siłą waszej woli, z miłości, a nie ze strachu. Jeżeli jednak tak zaślepiliście wasze oczy, iż tylko lęk potrafi je wam otworzyć, przychodźcie do mnie w lęku i przerażeniu. Ja wam otwieram moje ojcowskie ramiona, bo ja jestem waszą ucieczką i bezpieczeństwem, a poza mną nie znajdziecie schronienia. Groźne słowa wam daję, lecz są to słowa mojej miłości. Ostrzegam was, bo pragnę was uratować bez względu na to, czy zasługujecie na ratunek, bez względu na morze waszych win, ponieważ ja was kocham. Dzieci moje marnotrawne, wejrzyjcie w sumienie swoje, uznajcie wasze kainowe piętno i żałujcie skrzywdzonych, zdradzonych, pomordowanych braci waszych. Żałujcie i odwróćcie się od waszych zbrodni. Zmarnowaliście łaski moje, roztrwoniliście dary, wzniesieliście góry z trupów braci waszych i zapełniliście oceany łzami. Wróci ku wam zło wasze. W nich oczyszczą się narody pełne nieprawości lub istnieć przestaną. Pan wasz, duch zła, gardzi sługami swoimi i niszczy wykorzystane narzędzia. W rozpaczy i przerażeniu śmierci poznacie, komu służyliście i w kim położyliście nadzieję. Wówczas zapragniecie spokoju, bezpieczeństwa, dobroci i miłosierdzia i nie znajdziecie go w świecie, dopóki nie zawołacie: błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Ja jestem miłosierdziem, dobrocią, pokojem i bezpieczeństwem. Jestem pokarmem i napojem waszym, radością i ukojeniem. Ojcem waszym jestem, treścią waszego życia, celem waszych dróg. Daję wam samo dobro. Moje dary są ożywcze i zdrowe. Nie daję wam trucizny, jak karmi was nieprzyjaciel, ale wy upodobaliście sobie to, co szkodliwe. Jesteście słabi i nie przynosicie owocu, przeciwnie, wzajemnie się zarażacie zarazą śmiertelną dla dusz waszych. I oto ojciec kłamstwa, nieprzyjaciel rodzaju ludzkiego przystępuje do żniwa. Straszna jest jego kosa, okrutne obyczaje. Poruszy żywioły, a wasze armie przeciw wam się obrócą i trwoga śmiertelna opasze ziemię.
Bliski już czas śmierci i grozy. Narody Ameryki, Azji, Europy, was przede wszystkim ostrzegam, wy bowiem uczyniliście szatana panem waszym, daliście mu władzę i służycie mu chętnie. Uznajcie swoje winy, żałujcie i pokutujcie, proście mnie, Ojca waszego o zmiłowanie. Ja mogę wszystko, a od proszących się nie odwrócę i synom marnotrawnym przebaczę. Nawróćcie się ku mnie, podejmijcie naukę syna mego, niech powróci na centralne miejsce na waszych ołtarzach, wybaczajcie sobie winy, kochajcie się wzajemnie, a wtedy ja przyjdę, Ojciec wasz, a ze mną pokój, radość i uciszenie. Dam wam błogosławieństwo moje. Będziecie żyli we mnie, a ja w was.